Kto może ubiegać się o upadłość konsumencką? Jakie są podstawowe warunki? Kto powinien, komu się to opłaca? Więc tak, podstawowym warunkiem upadłości konsumenckiej to jest posiadanie długów. Po to ogłaszamy upadłość konsumencką, żeby pozbyć się tego problemu. To jest podstawowy <laughs> warunek, no, chyba oczywisty. Ale drugą ważną rzeczą, o której często zapominamy, jest to, że tak w takiej czystej, takiej idealnej sytuacji upadłość konsumencka jest opłacalna najbardziej dla tych osób, które nie posiadają żadnego majątku. Trzeba pamiętać, że upadłość konsumencka prowadzi do spieniężenia całego Twojego majątku i rozdzielenia go, rozdysponowania pomiędzy wierzycielami. Tak jak w postępowaniu egzekucyjnym. Upadłość konsumencka ma chronić wierzycieli, a nie Ciebie. Więc yy, chronić wierzycieli w tym znaczeniu, że dostaną porówno, a nie kto pierwszy, ten lepszy. Więc na tym ma polegać yy, upadłość konsumencka. W momencie, jeżeli kiedy yy, posiadasz ten majątek, to tak samo jak w postępowaniu egzekucyjnym go stracisz. Jest mała jedna różnica. W postępowaniu egzekucyjnym, jeżeli zostanie zlicytowany Ci Twój dom, yy, nieruchomość, yy, mieszkanie, to dalej posiadasz długi, których nie spłaciłeś, a mieszkanie straciłeś. W postępowaniu upadłościowym po sprzedaży Twojego mieszkania, domu, wszystkie Twoje długi są kasowane, czy prawie wszystkie długi swoje, twoje są kasowane, bo niektóre nie podlegają, na przykład jak alimenty, nie podlegają upadłości konsumenckiej, są kasowane, a dodatkowo przez jakiś czas jeszcze możesz w tym mieszkaniu mieszkać. U komornika w postępowaniu egzekucyjnym musisz się od razu wyprowadzić po sprzedaży. Tutaj syndyk i sąd mogą wspólnie postanowić, że na jakiś czas będziesz mógł jeszcze zamieszkiwać w mieszkaniu. Więc to jest podstawowa różnica. Jeżeli masz majątek, który należy chronić, którego pozbycie się, nie jesteś na to przygotowany, lepiej jest przedłużać postępowanie niż iść w upadłość konsumencką. Czyli pod, podsumowując, upadłość konsumencka w takiej czystej sytuacji jest przeznaczona dla osób, które posiadają długi i nie posiadają żadnego majątku. Dziękuję bardzo.